Gdy wykroczenie mam, silniki włączam dwa. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny zas. Jadę więc przed siebie cały kraj. Gdy wykroczenie mam, silniki włączam dwa. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny zas. Tam się niebiescy gonią mnie, a gdy to nudzi mnie, wyciskam 305. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny zas. Nie, gaz, gaz, wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny zas.
Za rok może dwa, Odejdą kolory żołnierze, przeminie jak wiatr, uśmiechu się świat, kolory marzeniom obierze. Za rok bywa schodami na strych, na liście kudłate potrafią, beztrośnie i zobaczysz, że jednak wspaniały to on. Konik, drzewa to na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze rozbawi. Konik, drzewa to na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien to mieć. Kłopoty miasto i smak to, bez przerwy to trwa karuzela. Nie lada to nie piłka to gra, bez czas zabiera. Ulica szeroka, wesoła to tłum, na chwilę przystań młyny. Uśmiechnij się wielki zawoła, jak wtedy, gdy na świecie się znów. Konik, drzewa to na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze rozbawi. Konik, drzewa to na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien to mieć. Radosny to dzień, wspaniały to dzień, wracają do żołnierze. Ze skrzyku schodami na dół, wracają już. By ktoś młody, znów wróci przyjaciel wiosny. Dlaczego tu każdy człowiek ma wiatr szerokiego tu? Konik, drzewa to na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze rozbawi. Konik, drzewa to na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien to mieć.
Kto wygrywa? Słucham? Kto wygrywa? Ja. Nie może być śmiał. Ale tak strzeliłem, wiesz, no. Aha, nie, no dobrze. Tak, gościu taki przerwany.
Bo biedronka jest mała, że może jest płat. Czy tata królewa ma pałac i czy on wierzy w kłam? Dlaczego to jesteś śmiała, a potem potem aż wstyd? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to on powie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Czy tata mi powie, co na to on powie mi dziś? Skąd wzięły się mrówki w słoiku? Czy lepiej mieć kota czy psa? Dlaczego mówią o cicho, że tylko słodki ja? Czy można pokochać ślimaka? Skąd wzięły się burze i mgle? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to on powie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to on powie mi dziś?
Dziękuję naszym wykonawcom, wolontariuszom Karolinie Piotrkowi. A na koniec chcemy zadedykować wyjątkową piosenkę z wyjątkową dedykacją na Dzień Matki od dzieci niepełnosprawnych. Piosenka pod tytułem Bóg się, mamo, nie pomylił. Wesprze nas swoim głosem zespół regionalny Lipsk oraz młodzież gimnazjalna Karolina Piotrek. Zapraszam.
Który nigdy nie powiem mama. Ja, który nigdy nie zawołam tata. Ja, który pozostanę dzieckiem, tylko wzrokiem powiem wam dziękuję. W twoich ramionach, mamo, czuję się bezpiecznie. A jeśli jestem zbyt ciężki, to połóż mnie na ziemi. Bóg się, mamo, nie pomyli. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomyli. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomyli. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomyli. Narodziłem się z miłości.
Która myślałaś o mnie pięknie, później pytałaś się, kim będę. W twoich oczach widziałem smutek, zagubienie, ale później zwyciężyła miłość, mamo. I wiedziałaś, że musisz dać więcej miłości. Przycisnęłaś mnie do serca i obdarzyłaś pocałunkiem, którego nie otrzyma inne dziecko. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości.
Czuję, że jesteś moją przyjaciółką, mamo. Ty kochasz tak, jak kocha Bóg. Nie potrafię mówić, ale ty słuchaj mojego serca, które bije tylko dla ciebie. Przede wszystkim dla ciebie, mamo.
Bóg się, mamo, nie pomylił się. Narodziłem się z miłości. Aby żyć. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił się. Narodziłem się z Narodziłem się z miłości. Narodziłem się z miłości.
Mamo, uśmiechnij się.
Tak ciepło przyjmijmy tutaj naszych zdolnych, młodych, utalentowanych wykonawców. Dziękuję za Państwa ciepłe przyjęcie, dziękuję wykonawcom Młodzieży Gimnazjalnej Zespołu Szkół Samorządowych w Lipsku, dziękuję osobom Zespołu Regionalnego Lipsk, dziękuję także Karolinie i Piotrkowi za tą piosenkę. Dedykacja nie tylko mamom, ale także wszystkim osobom sprawującym opiekę nad osobami niepełnosprawnymi. Dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w dzisiejszy występ, w zaaranżowanie prób. Dziękuję paniom Teresie Rutkowskiej, pani